Samochód jest w super stanie. Samochód przyjechał do nas od Piotrka i zlecił nam odświeżenie tego auta. Można powiedzieć, że odświeżenie ze względu na to, że jest w perfekcyjnym stanie, jeżeli chodzi o ten wiek. Zaczęliśmy też troszeczkę od środka, trochę nietypowo, ale bo się troszeczkę o to bałem, aczkolwiek wszystko jest troszeczkę rdzy powierzchownej, bardziej powierzchowna.
Ale powierzchowna, nie? No widzę, tutaj czyściłeś.
Dotykamy to delikatnie, to schodzi, nie ma żadnych ani dziur, ani jakiejś większej korozji. Jest naprawdę fajnie.
Dobra, tutaj jak? Takie newralgiczne miejsca?
To jest ok, tym bardziej, że zajrzeliśmy przez lampę, jest wszystko w oryginale. Na samochodzie nie ma ani grama rdzy. Jakieś tam zapraweczki były delikatne, bo były, musiały być, samochód ma 40 lat, ale bez, że tak powiem, szpachli, więc podejrzewam, że jakaś ryska.
Okej, i taki stan zostawiamy, czyli żadnego kitu.
Jeżeli ktoś się decyduje na renowację takiego pojazdu, na początku nie rozmawiam w ogóle o kosztach. Musimy ocenić stan auta, czy on się w ogóle nadaje do jakiejkolwiek renowacji. Jak rozbierzemy auto, to będziemy wiedzieli dokładnie, co ile kosztuje, jaki jest nakład pracy. Tutaj ceny się zaczynają od 15-20 tysięcy. Może to nawet kosztować i do 60 tysięcy złotych.
Dobra, słuchajcie, a ten tutaj taki brązowy, ten nalocik, bo to nie jest rdza, to jest podkładzik.
Tak, to jest podkład, to jest oryginalny podkład.
Tu i tutaj na dachu co jest?
Samochód naprawdę ma bardzo mało lakieru na sobie, ponieważ no tutaj jest w granicach 30, 40, w niektórych <laughs> miejscach 90 mikronów, więc
Ja go mierzyłem, dlatego żeśmy się zdecydowali, widzieliśmy, w jakim stanie jest, dlatego żeśmy się zdecydowali, żeby go robić.
zgadza się.
A szkoda by było tego auta nie dotknąć i jego nie przemacać.
Jeżeli chodzi o auto i stan blacharski pojazdu, no tutaj nie mamy praktycznie na nim żadnej korozji, nie mamy żadnej szpachli. Samochód jest zachowany w oryginale, jest kompletny przede wszystkim. Wiadomo, że będzie bardziej podatne, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne, więc musimy go po prostu zabezpieczyć, odlakierować i wypuścić na drogi. Nie, tutaj jeżeli chodzi o stan blacharski, jest naprawdę świetny. Mechanicznie też, bo samochód się porusza. Na razie jeszcze jest silnik zamontowany, będziemy zdejmować karoserię z ramy. No ale póki jest mobilny, chcemy to wykorzystać, ponieważ możemy go przestawić.
Wiecie, jaki jest priorytet, tak? Robimy go na wiosnę, musi być, zaczynają się targi, jedne, drugie, trzecie, gdzieś się musimy nim wystawić i musimy się wyrobić.
Są samochody, które budujemy rok, dwa. Staramy się to zawsze zamknąć jak najszybciej, aczkolwiek trzeba się liczyć z dosyć odległym terminem, jeżeli chodzi o zbudowanie takiego auta od podstaw.